Przecinasz cały ściągacz i zobacz, co się dzieje.
Baran beczy, kogut pieje.
Ta bluza do tej pory była ściśnięta. Teraz puszczamy ściągacz, a tym samym
Uzyskujemy z przodu rozmemłanego flaka bluzanego, a z tyłu rozwalony, prujący się z czasem materiał. Maja! To była moja ulubiona bluza, no! Mam nadzieję, że macie tam za kulisami jakąś magiczną krawcową, bo inaczej to... <clears throat> Pozew już leci. Ona się nawet nie zapytała, czy może, tylko tak od razu tymi nożycami wymachuje i zadowolona. Bo ona jest, proszę Państwa, u siebie i ze swoimi nożyczkami może robić, co absolutnie jej się podoba. No nieważne, wiecie co jest ważne? Ważne jest to, że witajcie na kanale MEFIland, ja jestem Mefi, to jest mój land, gdzie oglądamy sobie głupotki. Głupotka na dzisiaj, metamorfozy według pani Mai Sablewskiej, prawda? Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, że będziecie go wspominać po latach jako taki fajny, dobry, miły odcinek do obejrzenia. Tak, bo to się wspomina w życiu. <laughs> Guys, najpierw jedna ważna rzecz. Zostawcie suba, zostawcie lajka, a my lecimy oglądać.
W tej chwili się ubieram w to, co się mieszczę.
Powiecie, no da, raczej jak się nie mieszczę, to się w coś nie ubieram, co nie? Ale wiedzcie, że czasem to jest wielka umiejętność ubrać się w coś, w co się człowiek rzeczywiście mieści. No różnie w życiu bywa, no.
jesteś babcią.
Jestem babcią, moje wnuki to jest moja radość, także też między innymi dla nich też chcę się zmienić, żeby mieli fajną, taką dziarską, fajnie wyglądającą babcię.
Jest coś, co cię boli, co cię martwi.
Here we go again. O twoim stylu to tam, średnio mnie to interesuje, ale powiedz nam, czemu twoje serce jest złamane. No, powiedz. Daj mnie tutaj emocje i najlepiej łzy.
Utratę rodziców bardzo wcześnie. Mamy ciocia moja, która mnie adoptowała, stara panna.
Bardzo pobożna kobieta, która prawdopodobnie co niedzielę albo codziennie chodzi do kościoła, wracała do domu i podnosiła na ciebie rękę.
No taka właśnie ta niełatwa historia, współczujemy bohaterce z całego serca, że ten start w życie miała taki utrudniony. Oraz też dodatkowo możemy z tego miejsca współczuć naszej bohaterce, że trafiła do pani Mai na metamorfozę, bo pewnie usłyszy, że się zapuściła, nie? A na pewno to jej potną rzeczy, bo tak i po prostu tyle.
Zastanawiam się, czy ty to przerobiłaś.
Uuu, pani Maja terapeutka.
Od 15 roku życia jesteście aż do teraz razem?
Były przerwy, no to nie, to się tak nie działo. Stwierdzam to już jest tyle lat, że nie zamieniłabym go na żadnego innego.
Dla niego chcesz się zmienić?
No myślę, że byłoby fajnie.
Red Flag, girls! Nigdy, nigdy nie zmieniajcie się dla faceta. Been there, done that. Lata temu pofarbowałam moje włosy dla jednego z nich na czerwono. I nie, nie mówię o moim wieloletnim crushu Michale Wiśniewskim. Ale tak było, pofarbowałam moje piękne wtedy, jasne, długie blond włosy. I wiecie co? Wiecie co? To nic nie dało. On nie docenił tej zmiany na zbyt długo, a ja potem zostałam z pofarbowanymi na czerwono włosami i odrostami. Tak jak teraz w sumie. I moje włosy, moje osobiste włosy już nigdy potem nie miały takiego pięknego koloru blond jak przed tą całą historią. Nie warto się zmieniać dla faceta, tylko, tylko dla siebie samej.
A po co jesteś w tym programie?
A no to weź mnie, wylasz, o, wylasz mnie, o.
Nie mówi się wylaszcza, teraz się mówi zrób mi glow up, okej?
To są spodnie.
Lubisz kolory, intensywne kolory.
Tu jest koszula, ta sukienka.
Lubisz różowy?
Lubię.
Biała koszula, trochę jak ściągnięta z mężczyzny, jest zawsze sexy.
Ale jak to jak trochę jak ściągnięta z mężczyzny, czyli taka trochę męska, trochę damska. Dziewczyny, słuchajcie, bo to chyba dobra rada. Zawsze miło komuś podjebać jakiś element garderoby.
Prawie druga maja.
No. Kochana,
Kochana, kochana, jak ty mi się tutaj śmiesz do mnie porównywać, he? No bo kurczę, powiedzcie sami, to kochana tak zabrzmiało trochę tak grożąco, jakby czymś było podszyte. Takie było trochę niepokojące to kochana.
nasz cel modowy to najbardziej seksowna babcia w Polsce.
Żabcia? A nie, babcia. No dobrze, dobrze, ciekawa jestem.
Po jednej stronie, mojej prawej, napiszę wszystkie twoje atuty, a po lewej to nad czym będziemy pracowały.
Guys, czy to jest naprawdę konieczne, żeby rozebrać naszą bohaterkę i rysować na niej ludka z kresek? Myślę, że ostatecznie to, nad czym rzeczywiście trzeba popracować, jest takie trochę nieuchwytne mazakiem. Mam na myśli, że może nad pewnością siebie, podejściem do siebie, akceptacją, kompleksami. To wszystko jest tu. Bo chodzi o to, że pracę należałoby zacząć od głowy, nawet gdyby to była najpiękniejsza głowa świata. Wiecie, o co kaman.
Oczy, nos, usta. Nad czym pracujemy to włosy. Zdecydowanie musisz mieć jaśniejszy kolor.
No oczywiście, że jaśniejsze, no bo oni tutaj włosów, prawda, nie przyciemniają, bo tylko luzerzy <laughs> noszą ciemne włosy. Każda laska musi być blond i tyle. Jak Maja, bo Maja jest blond, a Maja się nie myli.
Te końcówki ombre, one już są niemodne.
O nie! O nie! I co teraz? No, Maja, ale to nie są ombre, to nie były, to były ondrosty.
Sprawia ci to problem, tak?
Tak, tak, tak.
Chcesz się ubrać i zakończyć?
Tak? Chcesz? <laughs> Co to to nie, kochana. The best I can do is...
Dobra. Pokolorujecie.
Czy wy to widzicie? I ja nie wiem, jak to nazwać. Jeśli to miało być zabawne, to jest to chyba średnio zabawne albo wcale nie zabawne. Kobieta ma kompleksy i w sumie widać i mówi, że nie chce w sumie przed tymi kamerami tak się roznegliżowywać, bo się nie czuje komfortowo, prawda? A ona jej truje, no co jej truje? Oczywiście, że ma schudnąć, no bo jak inaczej? No oczywiście, że musi schudnąć. I co ona robi? Ona maluje jej na brzuchu, który jest jej kompleksem, uśmiechniętą fucking buźkę. Nie wiem jak to, nie wiem w ogóle jak to nazwać. Nie wiem, jaki tam proces zaszedł. Keine Ahnung.
Pierwszym krokiem w metamorfozie będzie wizyta w specjalistycznej klinice medycyny estetycznej.
Bruździków nie ma. Boże, ja mam piękne, podniesione kąciki.
Największą pasją Kasi jest gotowanie, co niestety ma swoje odbicie w jej wyglądzie.
Jak u ciebie jest z jedzeniem, z odżywianiem?
Zaczynam jeść o 12, pierwszej godzinie.
Mhm. Jeden posiłek w ciągu dnia.
Tak.
No to nie wydaje ci się, że kilogramy, które nosisz, a są zbędne, to jest właśnie ten jeden posiłek?
Tak.
No, jeden posiłek i o jeden posiłek za dużo, kochani. Jak to się trzeba pilnować? Jesz se jeden posiłek w ciągu dnia, a tu się okazuje, że to jest puf, za dużo. Musisz jeść zero posiłek. Albo najlepiej minus posiłek.
Ty jesteś związana z gastronomią, pracujesz, tak?
Pracowałam. Co się zmieniło? Chyba do zupy nie dodałam śmietany.
Jeszcze raz?
Do zupy nie dodałam śmietany.
W jakiej zupy?
To jest jakby kluczowa informacja. Może chodziło na przykład o rosół, no bo wiadomo, że rosół bez śmietany jest jakby taki se.
Żurku.
I za to zostałaś zwolniona?
Teoretycznie nie przedłużyli mi umowy. O.
Może właśnie, skoro straciłaś pracę, człowiek, którego zaraz ci przedstawię, zachęci cię do tego, żeby otworzyć jakieś miejsce w swojej miejscowości.
Tak, bo jak kogoś zwalniają z pracy, to zawsze jest przecież jeszcze opcja założyć własną firmę konkurencyjną do tego, co się robiło w pracy. Ona tak proponuje przez swój pryzmat, tak myślę. No bo przecież założyć knajpę to nie jest taki big deal, nie? Wystarczy coś tam umieć gotować i można iść i zakładać knajpę. Ale to jest inwestycja, sanepidy, miejsce, logistyka, odpowiedzialność, no. To nie jest takie hop, siup.
Pierwsza rzecz, zwykła, prosta sałata. Co my tu mamy? Nasturcję.
Kochani, powiedzcie mi koniecznie, czy wy do swojej zwykłej, prostej, najprostszej sałaty też zawsze wrzucacie nasturcję koniecznie? Kurde, bo ja na przykład osobiście nienawidzę, jak w Lidlu skończą się nasturcje i nie mam w ogóle z czym zrobić sobie surówki.
Pyszne.
Spójrzcie na te oczy.
Smutne. To jest pierwsze, co zobaczyłam.
W tych oczach jest jej przeszłość.
Ja myślę, że ona tak stanęła na tej ściance po prostu i nie było tam za bardzo czasu, żeby się zastanowić, jak zapozować oczami. A jeszcze na bank ją motywowali do tego, żeby była jak najbardziej dramatyczna i taka jak najbardziej, wiecie, zdemotywowana. No bo muszą zbudować ten kontrast do tego, jak potem będzie uzdrowiona, zmetamorfozowana przez Maję i wtedy już będzie oczywiście bardzo szczęśliwa i bardzo piękna i bardzo radosna i oczy się będą świecić, więc no. W ogóle widzicie, ona w tym odcinku ma takich pomagierów, doradzaczy metamorfozowych. Już się chyba sama biedna nie wyrabiała z tymi odmianami wizerunku. Tyle tych kobiet było, no.
Tutaj muszę zająć się wyrównaniem skóry oraz modelowaniem twarzy. To wszystko tutaj musimy wycieniować.
Czym to modelujemy, Madzia?
Ja to zrobię zarówno bronzerem w kremie, jak i później bronzerem w kamieniu.
Sukienka, która jest krótka z przodu, długa z tyłu.
I wąsy na przedzie.
Pierwsza stylizacja dla Kasi to asymetryczna bluzka w trzech kolorach. To jest pierwsza stylizacja dla sexy babci.
Dobra.
Bardziej elegancka. Teraz pokażę ci bardziej casualową.
To była elegancka stylizacja. Ta bluzka trochę taka jakby jak od Chińczyka. Jak ze Świebodzkiego. Nie podoba mi się ta bluzka. A dół okej, jakby buty i spódnica mogą być, ale bluzka dziwna i jakby na nią troszkę za mała.
Biały t-shirt powinien być w każdej szafie.
Macie w każdej swojej szafie biały t-shirt, guys, bo ja w sumie nie mam w ani jednej, jakbyście pytali.
Druga półfinałowa stylizacja. Biały t-shirt, czarna marynarka w stylu parki, do tego luźne zielone spodnie.
Dobra stylowa, fajna stylowa, dobra stylowa do Biedry na zakupki, ale powiedzcie sami, czy to jest tak bardzo odkrywcze, ona by sobie sama odkryła ten outfit, tak mi się wydaje. Mi ta zieleń się średnio podoba, ale jak wiemy, bohaterka lubi kolorki, więc może jej przypadła do gustu. To wdzianko na pewno jest wygodne. To na pewno. No ale dobra, już nie marudzę.
Kasia powiedziała mi, że już dawno się nie malowała, szczególnie mocno, co kiedyś robiła. Dlatego jestem bardzo ciekawa jej reakcji, jak się zobaczy w finale.
Pracowaliśmy na takiej bazie jej odrostu, na to nałożyliśmy odcień miedziany, bardzo naturalny i w to wszystko wprowadziliśmy kolor takich delikatnych refleksów.
No to nie będę trzymała was dłużej w niepewności. Kasia, jesteś tam?
Tak, jestem.
Podejdź.
No nie wiem. Fryzura jej pasuje, nie powiem, obcasy fajne, rzeczywiście czerwone, wysokie, wydłużają jej nogę, o to chodzi, od razu się wygląda szczuplej, tak bardziej wyżej, bliżej gwiazd. Ale coś mi nie pasuje ta kieca. Uważam ją za niedobraną mimo wszystko do figury. Albo może inaczej, wydaje mi się, że jest milion, może nie milion, ale że są takie fasony, w których pani Kasia by wyglądała tak w punkt, a tutaj wygląda okej, ale dla mnie to nie jest taki w punkt. Coś tam mi zgrzyta, no. Może za obcisła ta sukienka, za świecąca, może rozmiar jednak pół za duży, za mała. No nie wiem.
Kurde.
O mamo, oh my God. Pięknie, naprawdę. Czuję się fajnie.
Fajnie, że pani Kasia czuje się fajnie. To fajnie.
Na finałową stylizację zaproponowałam srebrno-czarną, ołówkową sukienkę z suwakiem na całej długości. Całości dopełniły czerwone szpilki.
No ja nie wiem, powiem wam szczerze, nie wiem, co mam myśleć o tej kiecce, bo jak patrzę na nią z perspektywy dzisiejszych czasów, to mi się zupełnie nie podoba mi się. Ale no, można jej oddać to, że podkreśla trochę atuty bohaterki. Chyba te rękawy mi nie pasują, mogłyby być jakieś inne. Mogłyby mieć inny kształt, albo być dłuższe, albo wcale ich nie być. Może jakby była czerwona sukienka i czarne szpilki, albo jakby były kroksy i dresy. Jakby były kroksy i dresy, to mi się super podoba. To jest dobra stylizacja. Ale jestem ciekawa, jak wam się podobają dzisiejsze stylizacje, dzisiejsza metamorfoza. Czy też wam nie pasuje ta sukienka, czy może się czepiam, bo jestem nastawiona na to, żeby się czepiać, bo to jest program, którego należy się czepiać. Nie usłyszeliśmy dzisiaj, prawda, że się zapuściliśmy, ale wszystko jeszcze przed nami, tak mi się wydaje, więc no. To mam nadzieję, że bawiliście się dzisiaj ze mną i z panią Mają i z panią Kasią w miarę dobrze, także był to taki czas, taki okej spędzony. I mam też nadzieję, że w ogóle reszta dzisiejszego dzionka albo wieczorka, albo nocki będzie dla was miła. Dbajcie o siebie, jedzcie zdrowo, bądźcie zdrowi. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam na mojego Instagrama. I możecie też zostawić lajka pod filmem, to w ogóle już byłoby takie super miłe, takie super mega miłe to by było. No, dobra. To lecę, a wy się trzymajcie i widzimy się niedługo, także do zobaczenia, do zobaczenia, pa, pa!